Cześć kochani, Patryk Iwański z tej strony. Dzisiaj będziemy sobie mówić w kolejnym odcinku z serii Suple News o kreatynie, suplemencie, który wykorzystywany jest głównie przez sportowców, ale i nie tylko. Zapraszam. Tak więc kreatyna główne swoje zastosowania znalazła w sportach. Tutaj najczęściej w sportach siłowych poprzez wspieranie szlaków fosfokreatynowych, które wpływają na ilość ATP, dzięki czemu jesteśmy w stanie wygenerować więcej mocy na treningu. Finalnie stosowanie kreatyny wpływa na to, że uprawiając sporty siłowe jesteśmy w stanie w tych pierwszych etapach, szlakach fosfokreatynowych, które trwają kilka sekund, wygenerować odrobinę więcej mocy pracy, dzięki czemu przekłada się to na całkowitą objętość treningową i wpływa na całkowity bodziec, jakim jesteśmy w stanie potraktować nasz organizm, a to wpływa potem oczywiście na tempo przyrostów masy ciała. Nie każdy jednak wie, że kreatyna ma pewne działanie prozdrowotne. I tak na przykład osoby z demencją, jak wykazują badania, stosując przez 2 tygodnie kreatynę, miały poprawę funkcji poznawczych. Również kreatyna wpływa na ogólny stan zdrowia poprzez tak zwane oszczędzanie grup metylowych, ponieważ organizm potrzebuje tych grup metylowych do kontrolowania genów, ale do wytwarzania również pewnych związków w naszym organizmie, między innymi do wytwarzania kreatyny. Im więcej grup metylowych zostanie zaoszczędzonych właśnie na wytwarzaniu kreatyny, którą pozyskujemy z zewnątrz, tym więcej tych grup metylowych potem mamy do utrzymywania prawidłowych funkcji naszych genów. Na rynku mamy całe mnóstwo form kreatyny, z czego najpopularniejszą jest monohydrat kreatyny i nie bez powodu. Jest on najtańszą ze wszystkich dostępnych form, a także jest w stanie nasycić w 100% komórki kreatyną. Również mamy dostępne inne formy kreatyny, które poprzez sprzężenie z pewnymi związkami są w stanie doprowadzić do wygenerowania pewnych dodatkowych korzyści, tak jak na przykład tutaj w sportach wytrzymałościowych sprawdzi się jabłczan kreatyny, czy też orotan kreatyny. Jednakże, jeżeli zależy nam tylko na spektrum działania kreatyny, to nie musimy inwestować w mniej ekonomiczne formy, tak jak te wspomniane, i możemy skupić się wyłącznie na monohydracie, a i tak będziemy mieli całe mnóstwo korzyści od tych związanych ze sportem poprzez te prozdrowotne. Teraz o tym, jak prawidłowo dawkować kreatynę. Tutaj najczęściej w badaniach wykorzystuje się dawkę rzędu 1 grama na każde 10 kg masy ciała i taką dawkę też bym rekomendował. Czasami stosuje się też niższe dawki rzędu 5 gramów na dobę, ale to może być odrobinę za mało w przypadku mężczyzn, którzy ważą na przykład 100 kg.
Jeżeli chodzi o funkcje prozdrowotne, tutaj tak naprawdę już dawka 1 grama, jak wykazują badania, jest w stanie wykonać pewną robotę. Jeżeli chodzi o dawkowanie w sportach wytrzymałościowych, to niektóre osoby mogą mieć pewne obawy w związku z tak zwanym efektem retencji wody, który faktycznie występuje w mięśniach szkieletowych w wyniku stosowania kreatyny i w związku z tym efektu tak zwanej pompy mięśniowej. Ale tutaj, jeżeli chodzi o sporty wytrzymałościowe, dawka około 3 gramów, jak ustalono w badaniach, pozwala uzyskać pewne korzyści z wytwarzaniem energii, jednocześnie bez tego wzrostu, bez obserwowania tego wzrostu masy ciała. Rozwijając kwestię dawkowania kreatyny, tutaj w dni nietreningowe powinniśmy stosować ją mniej więcej po posiłku, z którym będziemy mieli węglowodany. Natomiast jeżeli chodzi o dni treningowe, tu zdecydowanie lepiej ta kreatyna będzie się absorbowała w przypadku, kiedy jesteśmy po treningu siłowym, co związane jest akurat z korzystnym wpływu transporteru GLUT4, który wytwarzany jest właśnie na skutek treningu. Kwestią związaną z tematyką kreatyny, nad którą wisi znak zapytania, jest faza ładowania. Ładować czy też nie, ponieważ kreatyna potrzebuje pewnego okresu stosowania, żeby można nasycić nią komórki. Jednakże tutaj badania wykazują, że stosowanie w krótkim okresie czasu, 2 tygodnie, tyle zakłada faza ładowania, 20 gramów kreatyny faktycznie powoduje szybsze nasycenie tą kreatyną, ale potem obserwuje się spadek stężenia ilości kreatyny w mięśniach szkieletowych względem osób, które nie wykonują fazy ładowania. W związku z czym polecam po prostu cierpliwość i poczekać, aż te komórki mięśniowe naładują się tą kreatyną. Pewną sporną kwestią jest stosowanie kofeiny i kreatyny, ponieważ do pewnego czasu panowała opinia, że spożywanie kofeiny może negatywnie wpływać na wchłanianie, tutaj wykorzystanie kreatyny. Ale wzięło się to z tego, że kofeina, panował pewien mit, że kofeina wypłukuje magnez, który potrzebny jest do metabolizowania kreatyny. Potem się okazało, że jednak ten magnez wcale nie jest aż tak intensywnie wypłukiwany z organizmu w wyniku spożycia kofeiny, co tak naprawdę bardziej wapń. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o kwestię magnezu i kreatyny, jeżeli jakieś osoby mają obawy co do tego, czy jednak tego magnezu wystarczy do wykorzystania kreatyny w organizmie, mamy też dostępne na rynku takie formy jak na przykład chelat magnezowy kreatyny. Osoby uprawiające sporty siłowe skorzystają dzięki stosowaniu kreatyny poprzez to, że między innymi poprawia ona atrakcyjność sylwetki, przez to, że magazynujemy więcej wody w mięśniach szkieletowych, co wpływa też na waskularyzację, atrakcyjność całej sylwetki. Poza tym kreatyna zwiększa tempo przyrostów mięśniowych przez zwiększenie tak zwanej objętości treningowej, co będzie się co będzie się wiązało z ilością przerzuconego tonażu, ponieważ właśnie wspiera te szlaki fosfokreatynowe. Natomiast nie każdy wie, że kreatyna skraca też czas przerw pomiędzy seriami. Tutaj wykonane zostało takie ciekawe badanie, gdzie osoby musiały wykonać jeden przysiad na całkowitym ciężarze, jaki są maksymalnym ciężarze, na jakim stanie są przysiąść. I teraz osoby, które stosowały kreatynę, mogły skrócić ten czas przerwy do ponownego powtórzenia takiego samego wyniku z 10 minut na 8 minut, co pozwoliło ukrócić to właśnie te 2 minuty. Natomiast osoby w grupie placebo nie miały żadnych korzyści. Pewną kontrowersyjną kwestią jest wpływ kreatyny na nerki, ponieważ do niedawna panowała obiegowa opinia, że kreatyna może uszkadzać nerki. W tym celu zostało wykonane też pewne badanie, gdzie markerem uszkodzenia nerek było białko cystatyna C. I co się okazało? Okazało się, że kreatyna nie tylko nie uszkadza nerek, co nawet wspiera funkcję nerek, ponieważ poziom białka cystatyna C spadł u osób, które stosowały kreatynę. Kiedy zatem warto stosować kreatynę? Na pewno bezwzględnie przez osoby, które uprawiają sporty, czy to siłowe, czy też wytrzymałościowe. Tutaj wtedy należy odpowiednio dobrać dawkę. Osób, które uprawiają sporty wytrzymałościowe, odpowiednio niższą. Poza tym osoby, które borykają się z jakimiś problemami zdrowotnymi, czy też na przykład osoby, które mają problemy z funkcjami poznawczymi, ponieważ tutaj też właśnie kreatyna wykazuje pewne korzyści. Ciekaw jestem, w jakim celu Wy stosujecie kreatynę. Czy tylko dla poprawy parametrów sportowych, czy na przykład dla jakichś funkcji prozdrowotnych, w tym funkcji poznawczych mózgu. Dajcie znać w komentarzach. Do zobaczenia!